Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji, starej recenzji na kanale. Wiem, że jakiś czas mnie nie było, ale tak jak zawsze mówię, pojawiają się nieregularnie te filmy wtedy, kiedy mam czas, jeżeli chodzi o stare recenzje. Pod ostatnim filmem z, z cyklu Stare Recenzje wybraliście Blade'a, także proszę, Blade z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Jeżeli nie wiecie, jak taka stara recenzja działa, to już Wam mówię. W komentarzach piszecie film, który ma przynajmniej dwadzieścia lat, czyli tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i starszy. Już nie bawmy się w szczegółowe, em, daty, e, wydania, czyli na przykład grudzień, listopad, styczeń, nieważne, po prostu rocznikowo tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i starszy. Wtedy reszta osób w komentarzach klika łapkę w górę pod komentarzem z filmem, który chcecie, żebym zrecenzował jako stare recenzje następnym razem. No i tak to wygląda. Kolejna sprawa jest taka, że takich filmów nie oceniam, ponieważ czas sam je ocenił. No więc jedziemy z recenzją Blade'a z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Blade jest szóstym filmem na podstawie komiksów Marvela, zaraz po Kapitanie Ameryce, Kaczorze Howardzie, Punisherze, kolejnym Kapitanie Ameryce i Fantastycznej Czwórce. Za reżyserię zabrał się Steven Norrington, który na swoim koncie ma tylko cztery filmy: Maszyna Śmierci, Blade, Ostatnia Chwila i Liga Niezwykłych Dżentelmenów. Już pierwsza scena pokazuje nam, jaki klimat będzie nam towarzyszył do końca filmu, czyli będzie mrocznie, będzie dużo krwi, dużo akcji, no i dużo świetnej muzyki. Tu właśnie pojawia się ten legendarny motyw przewodni, e, czyli Confusion zespołu Pump Panel, który jest legendarny, po prostu jest rozpoznawalny ten kawałek od pierwszej sekundy, jakim się tylko usłyszy i od razu wiadomo, myśl, słuchasz ten kawałek, myślisz sobie Blade. Blade będzie robił niezłą rzeźnię tym wampirom w rzeźni. <laughs> Zrobił im rzeźnię w rzeźni. Czajcie? Czajcie? Jakim jestem żartownisiem?
Why are we still here? Just to suffer?
No dobrze, jeżeli chodzi o samego Wesley Snipesa, to jest to aktor, którego nie trzeba, e, nikomu przedstawiać. Grał od bardzo, bardzo dawna w bardzo, bardzo wielu filmach. Większość z tych filmów jest filmami akcji. Myślę, że on się w tym dobrze czuje, ponieważ Blade'a zagrał obłędnie. E, był tak niesamowity, że przez bardzo, bardzo długo po prostu ja nie widziałem nikogo innego w roli Blade'a. Oprócz teraz, to już jest taka notatka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy Kevin Feige ogłosił, że nowym Blade'em będzie Mahershala Ali. I muszę wam powiedzieć, że al-, to będzie tak, albo Mahershala Ali będzie lepszy, albo będzie na równy z Wesley Snipesem, ale Wesley Sli-, Snipes na zawsze w moim sercu będzie jako ten oryginalny odtwórca Blade'a, no bo on po prostu zrobił to fenomenalnie dobrze. No dobrze, czyli każdy superbohater potrzebuje jakiegoś swojego super złoczyńcę. W tym filmie mieliśmy Deacona Frosta, w tej roli, e, Steven Dorff, który wypadł dobrze, aktorsko naprawdę fajnie to wyszło mu, ale jako Kreacja filmowa, myślę, że czegoś mu brakowało. Po prostu Blade za szybko go pokonał. Wiecie, że na przykład ostateczna walka z nim, on stał się bogiem wampirów, a Blade go pokonał, <laughs> no w trzy sekundy go pokonał. Tak naprawdę nawet się nie zmęczył. Dlatego moim zdaniem powinno być coś bardziej ciężkiego dla Blade'a. Taki, wiecie, ten Bóg był okej, wszystko było z nim w porządku, ale powinien, powinien się Blade trochę namęczyć, wiecie, powinien ledwo żyć, um, powinien os- ostatnim tchem go jakoś pokonać, no nie wiem, a to jakoś mu wyszło tak po prostu, no, no za łatwo. Jeżeli chodzi o efekty specjalne, to to jest najgorszy aspekt filmu, o którym można mówić, jeżeli chodzi o filmy, które mają dwadzieścia lat, ponieważ no, siłą rzeczy te filmy właśnie mają dwadzieścia lat, to te efekty specjalne no, nie mogą być dobre, chociaż w niektórych przypadkach są naprawdę świetne. No i na przykład w takim Blade'zie jest taka scena, kiedy Deacon Frost bierze jednego ze swoich tam wampirów na przechadzkę, aby pokazać mu wschód słońca. No i te efekty specjalne teraz mogą troszeczkę bawić, ale, ale wtedy były naprawdę dobre. To był, myślę, że szczyt technologiczny, jaki można tylko było sobie wyobrazić. W tym filmie nie ma dużo komputerowej akcji, a bardzo wiele efektów specjalnych to praktyczne efekty specjalne i to widać i moim zdaniem jest to lepsze niż mieliby to zrobić komputerowo, bo wtedy to wyglądałoby w tym czasie, jakby teraz, w dwa tysiące dziewiętnastym, wyglądałoby to po prostu jak jakaś, no jak komedia. A, a tak, dzięki praktycznym efektom specjalnym, no to teraz to jakoś się zestarzało z godnością. No dobra, teraz przyszedł czas na ostatni i chyba najważniejszy aspekt filmu, no bo jak mówicie Blade, to co sobie myślicie? Bo ja myślę wampiry, zabijanie wampirów. No a jak zabijanie wampirów, no to sceny akcji. No i tak jak powiedziałem, Wesley Snipes grał w bardzo wielu filmach, większość z nich to filmy akcji i on się po prostu w nich dobrze czuje i to widać na ekranie. I teraz tak, ten film ma ponad dwadzieścia lat i sceny walki, sceny akcji mogą konkurować z filmami teraźniejszymi w dwa tysiące dziewiętnastym, które są wypełnione efektami specjalnymi, wypełnione jakimś C G I. Blade może z nimi śmiało konkurować, a nawet w wielu przypadkach jest lepszy, ponieważ to zostało zrobione no, przez aktorów, a teraz w tych czasach bardzo dużo scen akcji jest po prostu generowanych komputerowo i to jest po prostu niedobre. Tak nie powinno być. I Wesley Snipes nadawał się do tego idealnie, dobrze się czuł w tych wszystkich akcjach, ponieważ przez ostatnie parę miesięcy kilka razy obejrzałem Blade'a i za każdym razem równie dobrze się bawiłem, e, oglądając sceny walki, sceny akcji właśnie w tym filmie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego.
Tylko dlaczego tak było? Wydaje mi się, że to za sprawą Queena, który wprowadzał do tego filmu takie komediowe elementy. Wiadomo, to jest horror sensacyjny, akcja, to nie ma być komedia, ale jak w każdym filmie bazowanym na komiksach Marvela jest jakiś tam element taki śmieszkowy. No i właśnie w tym filmie takim elementem był Queen i bardzo przyjemnie się to oglądało, dodawał temu filmowi takiego życia, no bo umówmy się, Wesley Snipes grał takiego poważnego łowcę wampirów, pół człowieka, pół wampira i, i on jakby nie znał się na żartach, a Queen jakby rozjaśniał cały ten film. Także dajcie mi znać, co myślicie o Blade'zie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego i przypominam, zostawiajcie komentarze z filmami, które mają przynajmniej dwadzieścia lat, no i łapki w górę pod komentarzem z filmem, który chcielibyście zobaczyć jako kolejny w starych recenzjach. Trzymajcie się, na razie.